Czy pamiętasz ten moment, kiedy po raz pierwszy zobaczyłeś niektóre postacie na ekranie i pomyślałeś, że będą tam na zawsze? Dla widzów Klanu taką postacią stał się Jerzy Chojnicki, grany przez Andrzeja Grabarczyka. Przełomowa rola, która zaważyła na jego karierze, miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym w serii, która stała się niemal legendą polskiej telewizji. Ale jak zaczęła się jego przygoda z aktorstwem, Andrzej Grabarczyk zadebiutował na dużym ekranie w latach siedemdziesiątych, gdy jako świeżo upieczony absolwent Warszawskiej Szkoły Teatralnej zagrał w filmie Zaczarowane podwórko. To był zaledwie początek jego drogi. W kolejnych latach rozwijał swój talent, biorąc udział w licznych produkcjach, takich jak Dom, Życie Kamila Kuranta, Zabij mnie Glino czy W labiryncie, aż po czterdziestolatka. Dwadzieścia lat później. Po dwudziestu latach od swojego debiutu w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym właśnie rola Jerzego Chojnickiego w Klanie i świetne przyjęcie przez widzów ugruntowały jego pozycję w polskim środowisku aktorskim. Warto jednak zaznaczyć, że choć na początku Jerzy Chojnicki wzbudzał mieszane uczucia wśród fanów, z biegiem lat stał się jedną z kluczowych postaci tego popularnego serialu. Widzowie pamiętają go jako postać kontrowersyjną, która nie bała się konfliktów i często złych decyzji, co czyniło ją interesującą w oczach publiczności. Nic dziwnego, że przez blisko trzy dekady Andrzej Grabarczyk związał się z Klanem, a dziś mało kto wyobraża sobie ten serial bez jego charakterystycznej obecności. Relacja Grabarczyka z postacią Jerzego nie jest jednak jednoznaczna. W wywiadzie dla tygodnika Świat i Ludzie przyznał, że nie utożsamia się ze swoim bohaterem. Twierdzi, że często jego sposób myślenia i światopogląd były mu obce. Z biegiem lat wiele sytuacji w serialu zmieniało się na jego korzyść, a tym samym także opinie widzów na temat Chojnickiego. To z całą pewnością było dla aktora nie lada wyzwaniem, jednak, jak sam wyznał, myśli o odejściu z serialu czasem się pojawiały. Grabarczyk przytoczył słowa Jerzego Chojnickiego: każdy z nas ma takie chwile, gdy rozpatruje różne możliwości i scenariusze. Przecież nie podpisaliśmy żadnego dożywotniego kontraktu. Interesujące jest to, że Andrzej Grabarczyk nie miał początkowo planów na wstrzymanie się z grą w serialu, ale zmiana partnerki aktorskiej, Barbarze Bursztynowicz, która przez lata była jego telewizyjną towarzyszką, stwarzała nowe pytania. Gdy w jednym z wywiadów przyznał, że nic nie wskazywało na jej odejście, fani zaczęli się zastanawiać, co to oznacza dla przyszłości Klanu. Mimo tych wszystkich spekulacji i zmian, Grabarczyk z nadzieją patrzy w przyszłość, przekonując, że scenarzyści mają dla niego wciąż ciekawe plany. Taki rozwój wydarzeń pokazuje, jak trudne i nieprzewidywalne mogą być losy aktorów w świecie telewizyjnej fikcji, a jednocześnie podkreśla trwałość postaci, które na stałe wpisały się w nasze serca i umysły. Czy miałeś również momenty, które zaska cię w serialach? Jakie tematy, twoim zdaniem, zasługują na większą uwagę? Z piłką w tym temacie każdy z nas może mieć coś do powiedzenia, a to daje możliwość głębszej analizy tego, co dzieje się na ekranie.